Tak, na tym samym tle co do ogłoszenia na dwadzieścia pięć subskrypcji. A teraz na trzydzieści. Tak, dzięki wam bardzo za dobicie trzydziestu subskrypcji, czyli trzy, nie, tak trzy. trzy, widać? trzy i zero. Czyli trzydzieści. Dzięki za dobicie tych trzydziestu subskrypcji. A z tej okazji mam dla Was film o zepsutym komputerze. Jeszcze dzisiaj on zostanie przesłany. Także zapraszam do oglądania tego filmu. Link nie w opisie. I w ogóle widzicie, jak zmieniłem kanał? Na trzydzieści subskrypcji, czyli nie ma przesłane filmy, tylko jest cała, cała seria sekcji. Dlatego jeszcze raz dziękuję Wam za obej-, za dobicie trzydziestu subskrypcji na trzy, na czterdzieści od razu. Na czterdzieści subskrypcji będzie kolejny taki nietypowy film. A na trzydzieści na pięć, yy, no to też może coś być. Także wbijajcie suby i dzięki za obejrzenie i dzięki za wyświetlenia i dzięki za obejrzenie tego materiału, że dobiliście tyle. No i zapraszam do obejrzenia tego filmu. Nareczka!